E-Member. Nowoczesne narzędzie dla pracowników HR. Jak aktywować pakiet partnerski i rodzinny dla nowego pracownika? Zaloguj się do aplikacji e-Member. Wybierz Dodaj osobę w menu głównym. Wypełnij dane osobowe i kontaktowe pracownika, a następnie dodaj program opieki. Wybierz program opieki z zakładki Rodzinny lub Partnerski oraz datę rozpoczęcia opieki medycznej. I naciśnij Dodaj. Potwierdź prośbę w oknie, które się pojawi. Teraz wpisz dane członków rodziny pracownika. Po uzupełnieniu danych kliknij Dodaj. Jeśli chcesz dołączyć kolejnych członków rodziny pracownika, wybierz Dodaj rodzinę. Po dodaniu wszystkich członków rodziny zapisz dane. Gotowe. Jak dodać członków rodziny pracownika, którego pakiet został aktywowany wcześniej? Z głównego menu wybierz listę osób. Wyszukaj pracownika, a następnie edytuj osobę. Najedź kursorem na bieżący program opieki pracownika i naciśnij Zmień program. Wybierz program opieki z zakładki Rodzinny, a następnie potwierdź zmianę. Gotowe. Program opieki został zmieniony. Teraz zamknij podsumowanie i dodaj członków rodziny pracownika. Pamiętaj, aby po dodaniu wszystkich osób zapisać zmiany. Masz więcej pytań dotyczących aplikacji e-Member? Zajrzyj do asystenta pomocy, interaktywnej bazy wiedzy, która zawiera odpowiedzi na najczęściej zadawane przez naszych klientów pytania.